O, już się skończyły reklamy, więc takie moje przemyślenie jest głupie trochę, ale tak sobie ostatnio, jak byłem na koszu, to było trochę nowych osób, było trochę starych i tak sobie pomyślałem, że to tak jest, że młodzi, jak się spotkają właśnie z kimś, jakby to przekazać, starszym, który w danej dziedzinie ktoś coś robił, grał, nie wiem, był kimś ważnym czy coś. Ten młody jest taki głodny i chce mu pokazać, że on też coś potrafi, a ten starszy z taką pogardą na tego młodego, że on to i tak w ogóle do pięt nie dorasta i tak dalej. I tak w sumie jest często chyba, nie? Przynajmniej na Lola jak tak wróciłem, to tak jest. To kogo byście mi nie pokazali, to dla mnie, no... Na koszu tak ostatnio było i tak w wielu sytuacjach, no.